Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp pierwszy ustawy i ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu siedemnastego ustęp drugi i ustęp czwarty Statutu Gminy Kazimierz Biskupi otwieram pięćdziesiątą dziewiątą sesję Rady Gminy Kazimierz Biskupi. Witam serdecznie Państwa radnych, zastępcę wójta, sekretarz gminy panią Barbarę Łechtańską wraz z pracownikami urzędu, Panią mecenas Marię Czajkowską i kierownika referatu inwestycji i rozwoju pana Przemysława Kucharskiego. Witam panów, dzięki którym obrady dzisiejszej sesji są utrwalane i transmitowane. Witam pozostałych gości. W tym momencie proszę radnych o zalogowanie się do systemu w celu sprawdzenia obecności na posiedzeniu dzisiejszej sesji. Jeszcze jedna osoba.
Już. trzynaście. trzynaście.
trzynaście. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy trzynastu radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Zamykam punkt pierwszy i przystępuję do realizacji punktu drugiego. Jest to ustalenie porządku obrad. Informuję, że obrady sesji są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Natomiast zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp jeden b ustawy o samorządzie gminnym nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy Kazimierz Biskupi. Przypominam, że dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek zastępcy wójta pani Barbary Łychtańskiej, a materiały radni otrzymali mailowo. Pragnę poinformować Państwa radnych, że po wysłaniu materiału wpłynął wniosek zastępcy wójta gminy Kazimierz Biskupi o wycofanie z porządku obrad sesji punktu trzeciego E, to jest uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu określającej zasady korzystania z parku w miejscowości Posada przy zespole pałacowym z drugiego wiek, drugiej połowy dziewiętnastego wieku wpisanym do rejestru zabytków numer osiemset czterdzieści trzy przez W L K P łamane na A z drugiego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku i z dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. Czy w sprawie porządku obrad, jaki Państwu przedstawiłem, są jakiekolwiek inne propozycje? Jednocześnie przypominam, że jakakolwiek zmiana zaproponowanego porządku obrad przez któregokolwiek z radnych wymaga zgody wnioskodawcy, czyli zastępcy wójta gminy Kazimierz Biskupi. W związku z brakiem innych propozycji informuję, że porządek obrad przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Ustalenie porządku obrad. Trzeci. Podjęcie uchwał. Kolejno w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie w trybie bezprzetargowym nieruchomości położonej w obrębie geodezyjnym Kazimierz Biskupi, stanowiącej własność gminy Kazimierz Biskupi.
Kolejna w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Kazimierz Biskupi. Dalej w sprawie skargi na dyrektora Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kazimierzu Biskupim i ostatnia w sprawie zatwierdzenia wyników kontroli rekompensaty całkowitej wypłacanej Miejskiemu Zakładowi Gospodarki Odpadami Komunalnymi Spółka z o o w Koninie za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Punkt czwarty. Zakończenie obrad sesji. Porządek obrad należy przegłosować. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiego porządku? Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty trzynastoma głosami za, przy braku głosów przeciwnych i braku głosów wstrzymujących się. Zamykam punkt drugi. Przystępuję do realizacji podpunktu A w punkcie trzecim porządku obrad, a mianowicie podjęcia uchwał. Jest pierwsza uchwała, to jest projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie w trybie bezprzetargowym nieruchomości położonej w obrębie geodezyjnym Kazimierz Biskupi, stanowiącą własność gminy Kazimierz Biskupi. Proszę o krótki komentarz projektu tej uchwały panią mecenas Marię Czarkowską. Bardzo proszę.
Projekt uchwały dotyczy wyrażenia przez Radę Gminy zgody na wydzierżawienie w trybie bezprzetargowym do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nieruchomości niezabudowanej położonej w obrębie geodezyjnym Kazimierz Biskupi, działka numer tysiąc dwa łamana na dwanaście o powierzchni dwa przecinek dwa siedem osiem siedem hektara. Położona w obrębie geodezyjnym Kazimierz Biskupi, używana jest przez dotychczasowego dzierżawcę na cele rekreacyjne. Projekt uchwały uzyskał pozytywną opinię Komisji Rolnictwa. Dziękuję.
Pani mecenas, czy w sprawie projektu tej uchwały są jeszcze jakieś zapytania bądź wnioski? Nie widzę. Poddaję więc projekt uchwały w wyżej wymienionej sprawie pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Mhm. Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała w powyższej sprawie została podjęta trzynastoma głosami za, przy braku głosów przeciwnych i braku głosów wstrzymujących się. Przechodzimy teraz do podpunktu B w punkcie trzecim porządku obrad, a mianowicie projektu uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Kazimierz Biskupi. Proszę o krótki komentarz projektu tej uchwały kierownika referatu inwestycji i rozwoju pana Przemysława Kucharskiego. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Studium Uwarunkowań i Kierunków Zagospodarowania Przestrzennego Gminy Kazimierz Biskupi zatwierdzone zostało uchwałą Rady Gminy Kazimierz Biskupi numer sześć łamane na siedemdziesiąt sześć łamane na dwa tysiące trzy z dnia dwunastego czerwca dwa tysiące trzeciego roku oraz z późniejszymi uchwałami w sprawie studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Gminy Kazimierz Biskupi. Studium ma na celu określenie polityki przestrzennej gminy, w tym lokalnych zasad gospodarowania przestrzennego i stanowi podstawę prawidłowego prowadzenia inwestycji na terenie gminy przez jednostki gospodarcze oraz osoby fizyczne. Ponieważ ustalenia studium są wiążące przy sporządzeniu planów miejscowych, przystępuje się do zmiany studium w części dotyczącej terenu przedstawionego na załączniku graficznym do uchwały położonych w Kazimierzu Biskupim i Nieświastowie, dla których konieczne jest dokonanie zmian w zakresie zasad zagospodarowania przestrzennego. Zmiana studium ma na celu modyfikację układu przestrzennego wiodących kierunków przeznaczenia terenów określonych w studium dla tych terenów, obejmujące przede wszystkim utworzenie terenów umożliwiających ulokowanie i uruchomienie produkcji przemysłowej. Z mocy ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym do wyłącznej kompetencji Rady Gminy należy ustalenie przeznaczenia i zasad zagospodarowania terenu i stanowienie przepisów gminnych w zakresie zagospodarowania przestrzennego. W związku z powyższym wskazana jest częściowa zmiana studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Gminy Kazimierz Biskupi.
Dziękuję panu kierownikowi. Czy po tym krótkim komentarzu są jeszcze jakieś zapytania bądź wnioski? Nie ma. Poddaję więc projekt uchwały w wyżej wymienionej sprawie pod głosowanie. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała w powyższej sprawie została podjęta trzynastoma głosami za, przy braku głosów przeciwnych i braku głosów wstrzymujących się. Przystępujemy do realizacji podpunktu C w punkcie trzecim porządku obrad, a mianowicie projektu uchwały w sprawie skargi na dyrektora Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kazimierzu Biskupim. Proszę o krótki komentarz projektu tej uchwały przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji pana Tomasza Szeleckiego. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, do Urzędu Gminy w Kazimierzu Biskupim, Biskupim w dniu trzynastego czerwca tego roku wpłynęła skarga na dyrektora Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kazimierzu Biskupim, zarzu- zarzucająca niewłaściwe postępowanie w sprawie umieszczenia jej dziecka w Domu Pomocy Społecznej, naruszenie wyboru ośrodka przez dyrektora oraz ponoszenie odpowiedzialności za obecny stan zdrowia e, oraz przekazanie nieprawdziwych informacji do innych instytucji.
W związku z powyższym w dniu dwudziestego dziewiątego czerwca odbyło się posiedzenie komisji, na którym wspólnie z kolegami przeanalizowaliśmy tą skargę, która pod względem formalnym i prawnym spełniała wszystkie wymogi. Poproszono panią kierownik GOPS-u o złożenie stosownych wyjaśnień. Po przeanalizowaniu tych wyjaśnień w sposób, że tak powiem, jednoznaczny komisja ustaliła, że skarga jest w zupełności bezzasadna. Ja od siebie pragnę dodać, że pracownicy naszego GOPS-u wykonują szereg czynności i jest to bardzo trudna praca dla nich i wielkie brawa się należą tym paniom. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Czy po tym komentarzu i wyjaśnieniach państwo radni macie jeszcze jakieś pytania bądź wnioski? Nie widzę. Poddaję projekt uchwały w wyżej wymienionej sprawie pod głosowanie. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Wstrzymał się jednak. Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała w powyższej sprawie została podjęta dwunastoma głosami za, przy braku głosów przeciwnych i jednym głosie wstrzymujących się. Przystępuję do realizacji podpunktu D w punkcie trzecim porządku obrad, a mianowicie projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia wyników kontroli rekompensaty całkowitej wypłacanej Miejskiemu Zakładowi Gospodarki Odpadami Komunalnymi Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Koninie za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Proszę o krótki komentarz projektu tej uchwały panią mecenas Marię Czajkowską. Bardzo proszę.
Spółk- Gmina Kazimierz Biskupi jest współ, wspólnikiem spółki Miejski Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi spółka z o o w Koninie. Spółka świadczy usługi z zakresu odzysku i unieszkodliwiania odpadów komunalnych. W zamian za to otrzymuje rekompensatę od gmin udziałowców tej spółki. Projekt uchwały dotyczy rozliczenia rekompensaty przez spółkę za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Spółka złożyła sprawozdanie z rozliczenia rekompensaty, jaką pobrała za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zgromadzenie wspólników oraz Rada Nadzorcza spółki zaopiniowały pozytywnie to rozliczenie. Również spółka biegłych rewidentów.
Stwierdziła, że prawidłowo zostały wyliczone kwoty rekompensat. Zgodnie z umową wykonawczą na koniec umowa wykonawcza przewiduje, że na koniec zatwierdza wyniki kontroli rekompensaty Rada Gminy. I tego dotyczy projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Czy macie Państwo radni jeszcze jakieś pytania po tym komentarzu do projektu cytowanej uchwały? Nie widzę. Poddaję więc projekt uchwały w wyżej wymienionej sprawie pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała w powyższej sprawie została podjęta trzynastoma głosami za, przy braku głosów przeciwnych i braku głosów wstrzymujących się. Zamykam punkt trzeci i przechodzę do punktu czwartego porządku obrad, a jest to właśnie zamknięcie obrad sesji. W związku z wyczerpaniem dzisiejszego porządku obrad zamykam pięćdziesiątą dziewiątą sesję Rady Gminy Kazimierz Biskupi. Dziękuję Wysokiej Radzie za uczestniczenie w obradach, a wszystkim pozostałym Państwu za obecność i uwagę. Dziękuję.